Puść. Dobry piesek, puść. Super. Bierz. Bosti, zgubiłeś piłeczkę? Zobacz. Hej. Dawaj, kradzieju. Dawaj, dawaj, dawaj. Puść. Puść. Puść i będziesz biegał, musisz się ruszać. Źle, puść. Dobry pies. Biegaj. Tak jest. Post. Super pies. Bosti. Naprzód. Dawaj, dawaj. Ruszamy się. Post, wracaj. Nie tak daleko. Ruszaj się, ruszaj, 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 nie stój. Dawaj. Naprzód. Poszła piłunia. Posti. To chodź, gamoniu.